Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.
Pijani kierowcy to prawdziwa plaga na polskich drogach. Tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku policja wykryła około stu tysięcy takich osób, a i tak ze względu na pandemię było trzy razy mniej kontroli niż zwykle. Jak dramatyczny może być finał jazdy po alkoholu, pokazuje tragedia ze Stalowej Woli, gdzie trzydziestosiedmiolatek, wyprzedzając dużą limuzyną inne auto, zderzył się czołowo z pojazdem jadącym z naprzeciwka. Zginęło podróżujące nim małżeństwo, rodzice trojga dzieci. Przeżył ich dwuipółroczny synek. Sprawca miał jeden i sześć dziesiątych promila alkoholu. Według statystyk w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nietrzeźwi kierowcy spowodowali ponad dwa tysiące wypadków, zabijając dwieście siedemdziesiąt jeden osób. Najwięcej takich wypadków miało miejsce w soboty i niedzielę. Trzeba pamiętać, że już za samo prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu można trafić na dwa lata do więzienia. A ponad osiemdziesiąt procent siedzących dzisiaj w więzieniach za wykroczenia drogowe to alkoholowi recydywiści. Aby uniknąć tragedii, reaguj na każdy przypadek podejrzanego zachowania na drodze. Nigdy nie pozwól znajomemu czy komuś z rodziny wsiąść do auta po alkoholu. Sprawdź, gdzie szukać pomocy. Informacje znajdziesz na stronie świadomi bezpieczni kropka p l, pisane bez polskich znaków.
Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.